Kochani, witajcie w ostatnim dniu naszych rekolekcji tegotygodniowych, naszych spotkań. Praktyczna wiara Apostolskiego Ruchu Wiary. Dzisiaj mam przywilej powiedzieć wam o rzeczy, która myślę, że jest jednym z kluczowych aspektów naszego życia z Bogiem, dotyczących naszej codzienności, naszego każdego tygodnia, każdego miesiąca, całego życia. Twoje życie jest zbyt krótkie, abyś nie płonął dla czegoś, abyś nie żył dla czegoś, abyś nie, nie był gotowy podejmować konkretnego kosztu, aby coś zobaczyć, aby doświadczyć czegoś więcej. Mamy naśladować Chrystusa we wszystkim, a w Apokalipsie Świętego Jana jest napisane o tym, że oczy naszego Pana, oczy Pana Jezusa są jak płomień ognia. To znaczy, że kiedy On patrzy na ciebie, Jego płonący wzrok jest utkwiony w ciebie. Patrzy na ciebie. Jest pełen żarliwej pasji, żarliwej miłości do ciebie. Wiecie, religijność bez, bez relacji z Bogiem nienawidzi pasji. Polityka też nienawidzi pasji. Ale to, co Bóg robi, On uwalnia pasję dla właściwych rzeczy w naszym życiu. Wśród hejterów najgorsi są ci, którzy mają misję i dla niej płoną. <laughs> Wiecie dlaczego? Ponieważ oni są gotowi zapłacić cenę. Oni są gotowi ponieść koszt. I nie inaczej jest z ludźmi Boga. I wierzę, że Bóg pragnie dzisiaj rozpalić coś w naszym sercu, rozpalić coś w naszym wnętrzu i nauczyć nas, jak to podtrzymywać, jak to nieść dalej. Wierzę, że Bóg, że Bóg pragnie dzisiaj, tego piątego dnia, wzniecić pasję w każdym z nas. Więc kiedy Bóg daje nam coś wyjątkowego i tym czymś jest Jego obecność, obecność Jego Ducha, Ducha Bożego, który wypełnia nasze wnętrze, to potrzebujemy nauczyć się prowadzić nasze życie z uwagi o ten, na ten wyjątkowy dar, który otrzymaliśmy i wołać o więcej. Pamiętacie, mówiłem pierwszego dnia, to jest, to jest zadatek, ale jest dużo więcej. Więc w Księdze Kapłańskiej jest napisane, że ogień powinien nieustannie płonąć na ołtarzu.
Ołtarzem twojego ciała jest twoje serce. Pamiętacie drugi rozdział Księgi Apokalipsy, gdzie święty Jan widzi, że rzeczywistym niebezpieczeństwem wierzących jest to, że stracili pierwszą miłość, że utracili tą, tą pasję pierwszej miłości, bo ludzie, którzy mają pasję, którzy mają płomienne serce, oni są gotowi, gotowi robić szalone rzeczy, rzeczy, które, na które nie są gotowi ci ludzie, którzy przez dyscyplinowanie swojego życia yy, chcieliby tam się dostać, chcieliby je zdobyć. Co ważne, ogień zawsze spada na ofiarę. Zawsze spada na ofiarę. Ogień potrzebuje drewna. Aggeusz napisał, wyjdźcie w góry, sprowadźcie drewno i budujcie ten dom. Jest potrzebny budulec twojego życia i tym budulcem jest ofiara. Twoje życie jest ofiarą. Więc drogą do tego, aby cały czas utrzymywać ten ogień w twoim życiu, utrzymywać tą pasję, utrzymywać to, to pragnienie życia z Bogiem, e, drogą do tego jest to, aby ciągle coś poświęcać na ołtarzu, na, na ołtarzu twojego życia. Podtrzymywanie płomienia twojego serca poprzez umieszczanie rzeczy w tym życiu, na tym ołtarzu, którymi można ten ogień podtrzymać. Ofiara przyciąga ogień. Ofiara przyciąga ogień. Jest taki człowiek, nazywa się Smith Wigglesworth, był taki człowiek, który inspiruje moje życie i ma jakieś takie zdanie. Posłuchajcie, jeżeli podczas spotkania Bóg mnie nie porusza, ja poruszam Jego. Co to znaczy? On wiedział, że Bóg pragnie rozpalić serca ludzi, ale skoro to się nie dzieje, to oznacza, aby ktoś stanął w miejscu złożenia ofiary, w miejscu gotowości do tego, aby zapłacić cenę. Dlatego też Smith wielbił całym sercem, bo sam chciał stać się ofiarą, stać się żywą ofiarą, która wielbi Boga i ta ofiara uwielbienia, aby była tym, tym drewnem podtrzymującym płomień. Nieraz przychodzimy na nasze spotkania wspólnoty, czy sam w swoim życiu stajesz przed Bogiem i ta modlitwa wygląda w taki sposób, jakbyś, jakbyś tylko chciał ją odhaczyć i pójść dalej. To nie jest ta droga. Potrzeba ofiary, potrzeba zapłacić cenę, potrzeba pewnego kosztu. Nie. W liście do Hebrajczyków jest bardzo wyjątkowy fragment. W ogóle cały ten list dużo dla mnie znaczy i uczę się żyć według niego i często do niego wracam. I tam ma jeden taki fragment, który jest nadzwyczajnie głęboki. Zresztą cały ten trzynasty rozdział jest pełen symboli, pełen różnych odniesień. Mówi też o wielu naprawdę ważnych rzeczach. Jest też ostatnim rozdziałem w ramach całego listu do Hebrajczyków, więc jest pewną puentą, pewnym podsumowaniem, zebraniem w całość najważniejszych myśli, ale piętnasty werset tego rozdziału jest dla mnie bardzo szczególny. Posłuchajcie. Przez Niego więc, to jest mowa o Panu Jezusie Chrystusie, składajmy Bogu ofiarę czci ustawicznie, to jest owoc warg, które wyznają Jego imię.
Nie zapominajcie też o dobroczynności i wzajemnej więzi, gdyż cieszy się Bóg takimi ofiarami. Zacznę od końcówki. Bóg cieszy się takimi ofiarami. Cieszy się ofiarami, takimi ofiarami, ofiarami, tam jest liczba mnoga. Ten fragment okazuje trzy rzeczy, które są dla Boga ofiarą, którą mu składamy, a które są dla Niego ważne. I czasami popełniamy błąd, kiedy myślimy, że tylko to wspaniałe, pełne ekspresji wyrazy wiary, uwielbienia przyciągają Boży ogień. Że tylko wtedy, kiedy jesteśmy w miejscu takiego głębokiego wołania z serca podczas naszej modlitwy, że to przyciąga właśnie Boży płomień w naszym życiu. Ale, ale posłuchajcie, proste posłuszeństwo przyciąga Boży ogień. Prosty, prosty gest pokory przyciąga Boży ogień. Prosta zmiana wartości, priorytetów w naszym życiu pozwala na to, aby na ołtarzu ten ogień naszego życia mógł płonąć. I tu w tym fragmencie są trzy rzeczy i na nich krótko chcę się dzisiaj skupić i zachęcić was do tego, żebyśmy je nieustannie pielęgnowali w naszym życiu, bo to są ofiary, których Bóg oczekuje od nas. Pierwszym z nich jest modlitwa uwielbienia. Drugim jest ofiara, którą ponosisz z tytułu robienia dobrych rzeczy. Pamiętacie, Jezus w Dziejach Apostolskich w dziesiątym rozdziale jest napisane, że dlatego, że Bóg był z Jezusem, dlatego, że Bóg był z Nim, Jezus przeszedł dobrze czyniąc, czyniąc dobre rzeczy, czyniąc dobre czyny. Więc drugim jest, są te dobre czyny, ofiara, którą ponosisz z tego tytułu, a trzecim jest ofiara, która wynika z budowania wspólnoty. Są trzy ofiary, trzy rodzaje ofiar, o które Bóg nas poprosił. Uwielbienie, dobre czyny i wspólnota. Ale co ciekawe, aż dwie z tych rzeczy odnoszą się do naszej takiej, do naszej codzienności, do rzeczywistości, w której poruszamy się na co dzień. To znaczy, te dwie rzeczy są powiązane z ludźmi. Jedna z nich jest skierowana na Boga, ofiara uwielbienia, którą zanosimy jako ofiarę naszych warg, ale aż dwie z nich tyczą się naszych ludzkich interakcji. Wiecie, czasami jesteśmy tak bardzo skupieni na tym, że ofiara wiąże się z uwielbieniem, że, zaczyna, że zapominamy o tym, że jest coś jeszcze. Kiedyś bardzo skonfrontował mnie ten fragment, w którym jest napisane, że Bóg pragnie bardziej miłosierdzia niż ofiary. Niektóre tłumaczenia mówią, że Bóg pragnie bardziej współczucia niż ofiary. Ale czy Bóg powiedział, że ta ofiara, którą składamy, jest nieważna, że ona nie ma znaczenia? Nie. On powiedział, że nasza ofiara jest ważna, ale musi być umieszczona w odpowiednim kontekście. Ona jest trochę jak diament w pierścieniu, tak? Po prostu to jest diament, ale musi być on zakotwiczony, umieszczony w odpowiedniej pozycji, aby naprawdę mógł lśnić swoim blaskiem. I taką samą pozycję dla twojego i mojego uwielbienia, dla twojego i mojego oddawania chwały Bogu właśnie nasz Stwórca nadał poprzez nasze dobre czyny i poprzez nasze, naszą ofiarę bycia we wspólnocie. Chodzi o odpowiednie umieszczenie twojego życia w kontekście miłości wobec ludzi, których masz wokół siebie. I to się może wydawać odległe, ale to jest dokładnie ta sama zależność, o której jest napisane w pierwszym liście Jana, kiedy Jan pisze, że jeśli ktoś mówi, że kocha Boga, a nienawidzi swojego brata, jest kłamcą, kłamie. Bo nie możesz kochać Boga, którego nie widzisz i jednocześnie miłować, e, nienawidzić brata, którego widzisz. To, się, to są rzeczy, które się kłócą i to, w jaki sposób żyjesz względem otaczających ciebie ludzi, wyznacza miarę twojej więzi, jaką jesteś w stanie zbudować z Bogiem. To ma znaczenie. Dlatego tak kluczowe jest to, w jaki sposób będziesz budować relacje z otaczającymi cię osobami. Czy potrafisz powiedzieć przepraszam? Czy potrafisz y, y, zachować się w pokorny sposób względem innych? Czy, popra- czy jesteś gotowy zawsze wyjść z przebaczeniem? A jeżeli podejmujesz jakiś trud, aby kogoś napomnieć, czy jesteś gotowy iść potem z nim dalej? To są takie rzeczy, które wyznaczają nasze, nasz rytm funkcjonowania z ludźmi. Pamiętacie, Słowo Boże mówi nam, że jeżeli idziesz złożyć ofiarę uwielbienia, yy, uwielbienia Bogu, a wiesz, że twój brat ma coś przeciw tobie, to jest napisane, zostaw swój dar przed ołtarzem i idź pojednać się z bratem. Bo interakcje między ludźmi mają bardzo duże znaczenie, bo Bóg pragnie bardziej miłosierdzia niż tej ofiary. To nie znaczy, że nie pragnie ofiary. Pragnie ofiary, ale w odpowiednim kontekście. Nieraz, kiedy mamy spotkanie we wspólnocie, którą prowadzę, to mówię przed spotkaniem, że ważne jest to, abyśmy się zaangażowali w to, całym sercem w naszą modlitwę, aby nasza postawa naszego ciała, aby, aby nasz śpiew, aby wyrażał tą, tą ekspresję i rzeczywiście był ofiarą składaną Bogu. I wiecie, nie jest trudno być zaangażowanymi w uwielbienie, kiedy nagle przyjeżdża jakaś wielka postać, nie wiem, zza oceanu, przylatuje jakiś wielki mówca i on nas zaprasza do pewnej podróży, zaprasza nas do, do modlitwy, jesteśmy w takim miejscu oczekiwania i wtedy łatwo się zmodlić, ale dużo trudniej jest się modlić, kiedy głosi twój znajomy, twój bliski, albo spotkanie, które, na które przychodzisz, jest bardzo rutynowe, czy przychodzisz na Eucharystię w niedzielę i wydajesz, wydaje ci się, że to jest po prostu rutyna, tak jak co tydzień. Chodzi o, o to, abyś ty sam idąc tam wiedział, że przychodzisz Bogu złożyć ofiarę, ofiarę uwielbienia. To właśnie jest ofiara uwielbienia, kiedy przychodzisz na spotkanie z Panem i wiesz o tym, że nawet nie ma nikogo, jesteś tylko ty, ale robisz to, aby twoje, twoje życie i to, co robisz, było ofiarą miłą Bogu, ofiarą dla Niego. Król Dawid złożył, rzucił wyzwanie wszystkim pokoleniom wierzących, kiedy powiedział w ten sposób: nie złożę Bogu ofiary, która mnie nic nie kosztuje. I kiedy przychodził, do, przychodził, aby wielbić Boga na krzesełku, na krzesełku przed Arką Przymierza, to właśnie nie siedział na krzesełku, tylko, tylko był gotów nawet ściągnąć swoje ubranie i tańczyć przed Bogiem, aby go wywyższać całym sercem, z całego serca. Więc chcę cię dzisiaj zachęcić i poprosić na koniec tego tygodnia, Abyś wiedząc o tym, co otrzymałeś, jakie powołanie nosisz, do jakiego zostałeś przeznaczony, do tego, aby być kapłanem, który składa ofiarę, abyś dzisiaj podjął decyzję, że nie będziesz składał Bogu ofiary, która ci nic nie kosztuje i że będziesz gotowy podjąć te trzy aspekty, które są ofiarą. Każda z nich kosztuje, każda z nich nie jest prosta. To jest ofiara uwielbienia. Czasem jest fajnie, ale czasem jest trudno, czasem to kosztuje, to wymaga. Um, ofiara dobrych czynów, która też wymaga od ciebie poświęcenia, kosztu, i ofiara wspólnoty. W interakcjach między ludźmi nie zawsze jest prosto, ale to jest ofiara, która jest miła Bogu i której Bóg oczekuje od nas. Kochani, pomódlmy się na koniec. Ojcze, dziękuję Ci, że nazwałeś nas królewskim kapłaństwem, że każdy z nas, każdy wierzący jest kapłanem, który składa Tobie ofiary swoim życiem na ołtarzu swojego życia, którym jest nasze serce. Panie, chcemy dzisiaj stawać w miejscu wyznania, że nie zawsze nasze ofiary były takie, które nas kosztowały, ale nie chcemy dłużej żyć w sposób bierny, w sposób letni. Chcemy wrócić do pierwszej miłości i chcemy podążać za Twoim prowadzeniem i z całego serca uchwycić się Ciebie. I całym sercem, głodnym sercem, spragnionym sercem, spragnionym Twojej obecności, Ci składać Ci ofiarę naszego uwielbienia. Chcę, Panie, uczyć się takiej gotowości naszego ciała i naszego języka, i naszych, naszego portfela w tym, aby wywyższać Ciebie tym, co mamy, tym, co nam dałeś. W taki sposób, aby to rzeczywiście była miła Tobie ofiara. Aby każdy nasz czyn, każdy nasz gest, każde nasze słowo wywyższało Ciebie. I aby w tych dziedzinach, w których się poruszamy, w naszym domu, w naszej pracy, w naszej codzienności, żebyśmy mogli nieść, wieść życie kapłanów, którzy zanoszą ofiary i są gotowi zatrzymać się nad ubogim i są gotowi wywyższać się w domu, w małej izdebce, w zamknięciu, kiedy nikt nie patrzy. Prosimy Cię, abyś nas prowadził w tym Duchu Święty. O to wszystko się modlimy w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen.